Skończył się taki czas, że będziemy przyjmowali wszystkie ciosy pod tytułem nic nie zrobiliście, bo to, co powiedział słusznie w imieniu rządu premier Kosiniak-Kamysz, jest absolutnie wielką sprawą.
Patrząc na te obrazki, to człowiek naprawdę może się załamać. Trudno uwierzyć, że tak mogą się zachowywać najważniejsze osoby w państwie. Donald Tusk to nawet nie raczył się pojawić na tej konferencji prasowej i wysłał tylko swoje polityczne przystawki, a te, zamiast odnieść się do realnych problemów, robiły sobie kpiny z obywateli i już marzyli o wakacjach, ale równocześnie przekonywali, że wykonują najlepszą robotę w historii Polski.
I skończył się taki czas, że nie będziemy pokazywali tego, co mamy Naprawdę, jak słyszę takie...
No sami zobaczcie.
Może wakacje się zbliżają, odpoczniecie trochę na wakacjach, będziecie mniej wyrywni w słowach. Musi to i Władek zrobić, i Szymon, i Włodek, i Donald. To żeśmy ustalili.
I na wakacje wyjeżdżamy razem.
A potem rotacja na fotelu marszałka. Tu się nic nie zmienia.
To już się tam zobaczymy. Na razie, słuchajcie, nie psujcie nam wakacji.
Nie, nie.
Wyjeżdżamy razem, będziemy tutaj w Sejmie, będziemy razem pracować.
Zobaczymy? Ale a umowa koalicyjna? Ale co zobaczymy? Przecież umowa obowiązuje chyba, czy już nie?
Ale to zobaczycie, jak my wspaniale tę umowę realizujemy.
Zobaczycie.
To będzie najlepiej zrealizowana umowa w całej historii Rzeczpospolitej Polskiej i umów koalicyjnych.
Motyw przewodni tego spektaklu? Że rząd jest genialny, no najlepszy rząd ever, po prostu fenomenalny. A pamiętajmy, występują na tej konferencji goście, którzy mają kilka procent poparcia i którym naród w niedzielę pokazał potężny gest Kozakiewicza. I oni sobie stoją w trójkę w Sejmie, śmieszkują, spijają sobie z dzióbków i chwalą się wzajemnie, jacy to oni są genialni. No sami posłuchajcie.
O tym, co się udało zrobić, bo Dlatego pytam pan premier Kosiniak ma...
A chce pan porozmawiać o dokonaniach rządu, o programach, które zrobiliśmy? To dawaj, dawaj pan. Jedziemy.
I naprawdę, jak słyszę takie pytania, nic żeście państwo w różnych sferach nie zrobili, to po prostu jest nieprawda.
Czarzasty się obruszył, że jak to oni nic nie robią? No przecież oni robią tak wiele, tylko wyborcy głupi, że tego nie widzą.
Skończył się taki czas, że będziemy przyjmowali wszystkie ciosy pod tytułem nic nie zrobiliście, bo to, co powiedział i słusznie w imieniu rządu premier Kosiniak-Kamysz, jest absolutnie wielką sprawą.
No, nie przesłyszeliście się. Dokonania tego rządu koalicji 13 grudnia Czarzasty nazwał absolutnie wielką sprawą, tak? I to nie wszystko. Teraz jeszcze dołącza Tygrysek i on zapewnia, że sprawa będzie jeszcze większa.
Dokonania są, ale trzeba więcej. Oczywiście, że trzeba. To jest nasza ambicja. Odpowiedzieć też na te lęki, które się pojawiają.
Słyszeliście? Lęki, które się pojawiają, no rany boskie, ci ludzie są tak niesamowicie odklejeni od rzeczywistości. To nie są żadne lęki, ludzie mają was po prostu dosyć, bo nic nie robicie. I jeszcze na końcu marszałek promocyjny zdradził szczegółowy plan rządu i powiedział, jak powinna wyglądać Polska.
Uważam, że powinno być tak, jak powinno być.
Paulo Coelho tego by lepiej nie powiedział. Ale w konferencji udział wzięli marszałek Sejmu, przyszły marszałek Sejmu oraz wicepremier. Tak wyglądają elity państwa Tuska, który nawet się nie pojawił u boku swoich podopiecznych.
I tak wiadomo, że oni w sprawie wotum zaufania zagłosują jak trzeba. Im już tak często połamano kręgosłup moralny, że jeden kolejny raz nie zrobi im żadnej różnicy. I tylko Polski w tym wszystkim szkoda.